Ksiądz Tomasz Kornek, księdzem jestem trzy lata i Panu Bogu dziękuję za dar kapłaństwa. Wierzę w to głęboko, że to moje kapłaństwo jest nie tylko moje, ale to przede wszystkim kapłaństwo Chrystusowe. I tak jak Pan Jezus całe swoje życie był, był dla nas. Bóg stał się dla nas człowiekiem. Bóg dla mnie, dla ciebie czynił wielkie znaki. Jezus dla nas, dla naszego zbawienia cierpiał, umarł, został pogrzebany, ale zmartwychwstał i żyje. To wszystko Jezus zrobił dla mnie i dla ciebie. I Jezus dał nam też w Kościele sakramenty. I jako ksiądz dziękuję Jezusowi za to, że mimo moich słabości mogę być przy ołtarzu, mogę być na Eucharystii, że mogę być Jego narzędziem i mogę być w konfesjonale. Mówię o tym, żeby zaprosić was do, do modlitwy, bo nie tylko ja jako młody ksiądz, ale jestem o tym przekonany, my, księża, potrzebujemy bardzo waszej modlitwy. Modlitwy, która polega też na obecności. Oczywiście modlitwy w waszych domach, w waszych wspólnotach, ale największa modlitwa, modlitwa, która jest najpiękniejsza, to jest Eucharystia. Dlatego kiedy chcecie się modlić za nas kapłanów, to najlepiej to zrobicie, kiedy po prostu będziecie na Eucharystii. Kiedy będziecie razem z nami uczestniczyli w Eucharystii, modlili się w waszych intencjach, ale też modlili się za nas. Moje życie krótkie, ale kiedy patrzę na, na to, co miało największy wpływ na moje powołanie, kiedy patrzę na taki moment przełomowy, to tak naprawdę takiego momentu w moim życiu nie było. Coś, co mi pozwoliło odkryć powołanie, coś, co y, dało mi odwagę, by na to powołanie Jezusowo odpowiedzieć, to byli konkretni ludzie, konkretne wspólnoty, spotkania, począwszy od domu rodzinnego, poprzez szkołę, technikum, później no po prostu konkretni ludzie, których spotykałem. I jestem o tym przekonany, że dobry ksiądz i święty ksiądz to taki, który ma wokół siebie dobrych i świętych ludzi. Także jeżeli chcecie mieć, a na pewno chcecie mieć dobrych i świętych księży, to sami tacy bądźcie i módlcie się za nas. Im więcej modlitwy, tym lepiej. My jako księża każdego dnia modlimy się brewiarzem, modlimy się na liturgii godzin i też modlimy się za cały Kościół, modlimy się za was. O tą modlitwę prosimy. Także do zobaczenia na modlitwie.